Powyższy film jest jedną z części mojego streama na platformie Twitch, gdzie Was serdecznie zapraszam, a także odwiedźcie inne moje media społecznościowe, a także zasubskrybujcie kanał oraz dajcie łapkę w górę, żeby pomóc zasięgom. A tymczasem życzę miłego oglądania.
A łuk mogę zrobić? Taki lepszy?
Chyba jeszcze za mało będzie rzeczy.
Chyba że ty chcesz szumi zbroję z tego. Aha, bo ty robisz co, łucznika czy nie?
Nie wiem, ja biję tak na razie toporkiem. Starca macie pokonanego?
Czyli co, starca macie...
Nie, właśnie jeszcze go nie robiliśmy, poczekamy aż będą wszyscy, wiesz? Nie robiliśmy...
No, czy możemy dziubnąć w sumie, nie? Bo to...
Mamy, ale...
W Z K pisał, że to nie ma problemu. O, czekaj, korzeń mocujący.
To na klacie, nie?
Aha. Nie, właśnie to jest na zbroję, w sensie, żebyś sobie...
Kur...
Nie. A zbroja, faktycznie, no.
Za-
Tak.
Zamiast ulepszyć, to stworzyłem nowe. Ja pierdolę, dobry jestem.
No teraz szybko idę na bagna ściąć chyba drzewo tylko. I wracam.
Aha, robisz sobie od razu tą?
No, zbroję z tego, nie? Bo ty jak chcesz ten szumi, to sobie zrób z tego, nie? Z cyny. Czy z brązu tą zbroję, bo ona jest mega wytrzymała. Znaczy jak chcecie w sumie.
Nie wiem w sumie. Czy sobie robić teraz? A, to nie trzeba iść na, na bagna z jeleniomłotem. Trzeba walnąć w glebę, szukać złóż błotnego żelaza. Tak samo srebra w górach. Okej.
No, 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 to, to pamiętam ten.
No.
Eto to kiedyś mówił.
Można, ale to takie... No na chybił trafił, no.
A czy mówię, no my gramy tak mega spokojnie, to tu akurat akcji, akcji tyle, co na zbieraniu grzybów, no.
O, może miodek jest. Jest.
E, siedem, pyk. Dobra. A chcesz trofeum ze szlami?
Obleśne jest chyba, nie?
Nie wiem, no czekaj, rzucę ci to jak coś, co sobie możesz gdzieś tam dać. Powiesić. No to taki glutek będzie.
Aha, zakrzep.
Zawsze ty, mam pomysł. Ej, zróbmy wychodek, taki jak miał Shrek i wrzućmy tam trofeum ze szlami.
Dobra.
Ej, a on miał tam jakiś napis na drzwiach od tego wychodka?
Shrek?
Nie, miał takie serduszko wycięte tylko.
Chyba nie. No, czyli standardowo. No, zrobię więcej węgla.
Eee, dobra, mogę zrobić uzdrawiającą, czyli cztery worki krwi, dziesięć malin.
A chcecie jeszcze tam na bagna teraz lecieć, czy, czy co chcecie?
Mhm.
No ja tylko ściąć sobie szybko drzewo, bo potrzebuję do chesta. Ale zgarnę sobie jeszcze jedzonko. A no tak, nam przecież łatwiej pójdzie, przecież my mamy dropa większego. Ja się tak zastanawiam, co tak...
No tak, będzie łatwiej uzbierać.
A jak wrócę, to marchew ogarnę.
Tylko może to być mylne jak walnięcie blisko tego drzewa z bagien. Okej.
Bo Gerciu, ile to masz godzin? Brzmisz, jakbyś miał ponad tysiąc. <laughs>
Jak Medjadża.
No.
A zakrzep był z czego?
Z pijawek? Czy nie?
Nie, worek krwi jest z nich.
A. To w sumie nie wiem.
Zakrzep to już z Mistlandsów.
A, okej. Okay. O, dobra, mogę zrobić faktycznie tą pięć ostów, ogon niksy, węgiel. Nie mam węgla chyba. Odłożyłam.
Węgla jest dużo w tych skrzynkach.
No.
W sumie przyda się z tego schodzić.
To wezmę.
A, ponad trzysta dwadzieścia. Nie wiem, ja mam tak za sto pięćdziesiąt?
Czego, węgla?
<laughs> Nie, godzin w Valheimie.
Aha.
<laughs>
<laughs> Zawsze to liczyłeś.
Nie, nie, nie. Nie świrujmy.
Zawsze z Mistlandów, okej. Pokaż statsy, w sensie, że mojej postaci. Gdzie to się wychodziło?
Tabem i ten środkowy obok kruka.
O, okej.
Tam masz pokazane.
To takie trz- trzy trójkąty.
Co mi daje? Aha, to w ogóle mi ten, to ubranie z trolla daje skradanie plus czternaście.
Mhm. Ale to mówił, że to skradanie, no to tak niby niepotrzebna, niepotrzebna statystyka.
No z dupy, nie?
W sumie nie wiem, no może jest jakieś zastosowanie.
No to taki bajer. To dla bardziej cierpliwych graczy.
Wędkarstwa nie mam w ogóle.
Bo jeszcze wędków nie mam.
Bo nie mamy wędek jeszcze.
Broni drzewcowej i kuszy też, nie?
No.
Miecze jedenasty.
O, zgadnij co mam.
Co?
Wędkę?
Nasiona rzepy.
Serio?
Odesz.
Mhm, mam nasionka, znalazłem, były sobie tutaj. No chyba za drewnem poleciałem, nie?
Ja czegoś nie wzięłam jeszcze. A, Niksy i...
Strasznie brakuje tego pasa jeszcze. Z tym udźwigiem, to jest chyba jedyny item, który bym chciał. Teraz.
No, ja też go lubię. Ja myślałam, że mi na dwa starczy jakoś, nie wiem czemu. Daję ten jeden łańcuch do staszu.
Znaczy tam są już trzy przy bagnie z tych, tych itemach.
A. Dobra. A to jest jak coś to w staszu, jakby ktoś sobie użył.
Mhm.
Hm. Skilluj miecza jeszcze sobie nie robiłam miecza właśnie. Okej.
Kurde, Draugr, idź mi stąd, gościu.
W sumie może faktycznie zrobię sobie miecz. A właśnie, bo ja nie mam żadnej broni, bo ktoś zużył wszystko.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Ty daj już spokój Nilvesowi. Przecież on to zrobi dla naszego dobra. Żebyśmy się nie kłócili o takie rzeczy, bo on wszystko zabrał.
Więc wziął wszystko.
<laughs>
Tak, on, on zażegnał podziały <laughs> w naszym
A, to jest w kuźni.
Wow.
klanie.
Ta.
Tak było.
Ej, mam dziwne wrażenie, że te draugry są słabsze niż zazwyczaj.
Kieł Draugra.
Nie wiem.
No nie, bo to takie...
Ja pamiętam, miałem z nim problem, ale to może dlatego, że drugi raz gramy jakoś tak...
Mm. No, mieliśmy problem z nimi, no.
Albo myśmy chodzili bez żarcia na nie, nie wiem w sumie.
I na start wystarczy tarcza z głów szkieletów. Yy, czekajcie. Mamy topór.
Ej, też mi boli gardło tak jak ciebie rano.
Ty, to nie wiem, może ktoś nas czymś zaraził.
Mm. O, odkryłem nową legendę na temat draugrów.
Ej, mnie dzisiaj z rana też gardło bolało.
Hmm.
Co jest?
Co, co, co to masz wziąć? Zaraza Discordowa, o co chodzi?
Nie wiem. Tarczę masz w warsztacie. No tylko właśnie szukałam miecza. I miałam chyba ten później z czarnego metalu, ale ja walczyłam później tym, tą, co do jednej ręki szedł ci taki nóż, a do drugiej taki, nie wiem. Co to było, taki mały sierp?
Mhm. Sierp i młot.
Czekaj, nie wiem. Srebrny później jest, dobra, brązowy. Osiem brązu, dwa skrawki skóry, dwa drewna.
Ej, te bagna są serio malutkie.
Hmm.
O, mam trofeum Draugra, jakbyś chciała. Wdropło mi teraz.
To można powiesić w karczmie.
Bo tak na szybko przebiegam, żeby znaleźć te, nie? Tą wiedźmę i rzepę. Ale rzepę znalazłem tylko jedną.
A to... Aha. A może jeszcze gdzieś będzie. To do srebra to jeszcze nam troszkę daleko. Dwa drewna chyba było tam, nie? Kurwa, co ja biorę?
<laughs>
I nie wiem, ja się tak właśnie od wczoraj dziwnie czuję. I jakby...
Ja, wiesz, no masz e, robotę z ludźmi niestety, nie? To wiesz, milion osób się przewija, no to łatw łatwiej o jakąś chorobę, nie?
Mhm. No ale by się tak szybko nie zaraził.
No ale to wiesz, no niekoniecznie wczoraj musiałeś, nie? Może dopiero teraz się jakoś zbiera. Albo ja coś z roboty przyniosłem. Tylko że mnie mogło później.
Jakie ma tam dodatkowe ten, ten srebrny?
Mm, a co, miecz? Czy co?
No, że ma dodatkowe efekty.
Y, Z ducha bije, chyba.
A, okej.
Mm, dobra, mm, całe bagna zwiedziłem.
Ale to co, szukamy jeszcze więcej, czy co robimy?
No chyba będzie trzeba, bo tutaj, nie wiem, możemy sobie popolować na te draugry i w ogóle, ale nie wiem, czy jest sens teraz, nie?
Tutaj... Mm.
Ja bym sobie pobudował tą swoją klitkę.
To buduj klitkę, a my z Szumi coś pomyślimy, nie? Co dalej?
No, to ja bym poszukała nowych.
Co, chcesz sobie popływać jeszcze?
No.
A, czekaj, tu jest jakoś tak.
Jezu, trafić tą skrzynię w staszu.
A tu. Hmm.
Ile tego było? dziesięć chyba? Kurde. To jest kanciapać, to jest secret stash. Nie mów nikomu, że go widziałeś.
A że ten kolega nie może o tym, nie może wiedzieć.
No, widzisz, nic nie widać.
Pięknie. Szkielet leżą.
Kanciapa Harry'ego Pottera. Tu była kanciapa Harry'ego Pottera wcześniej, ale już zwaliłam.
<laughs>
A, gdzie ja poszłam? Ja jestem już nieogarnięta dzisiaj. Muszę iść spać. Chodzę w złe miejsca. Czegoś nie wzięłam. Czy wzięłam? Jest, dobra. Okej, nie widziałam. A co trzeba, żeby go ulepszyć? Cztery brązu? A, to ja sobie go ulepszę. Cztery brązu, jedna skóra, jedno drewno.
O, możliwe, że jeszcze cyny do, doniosę.
Lecę, wbijam sprawdzę, czy ktoś grał w Valheim. To miłego wieczorku ci życzę w takim razie, Gerciu. I zapraszam ponownie.
Baju jaju.
Jaki zabijać?
Życzę wam nieskończonej staminy. Miny, e, e.
<laughs>
<laughs> Oj tak, to się przyda. Ej, nie mogę trafić w tą skrzynię.
Zbagowała się.
No, może... A ty ile potrzebujesz tego brązu?
Hmm, chyba dwa e, jeszcze. A ty?
Dwa jeszcze?
No?
Dobra, to ci rzucę. <laughs> Masz. Tam dalej rzucił na środku.
Aha. Czekaj, bo teraz nie wiem.
Rypy, py, py, py.
Chyba cztery potrzebowałam. No. Gdzie to leży?
Tutaj, na końcu dywanu.
A, widzę. Drewno i skóra. Papa!
Na razie. Mm, hmm, hmm.
A to nie wziąłeś tego ze skrzynki?
Aha, dwa oprócz tego, co miałam w eku, wiesz? O to mi chodziło.
A, dobra. <laughs>
Lip.
Jeśli dobrze zapamiętałam. <laughs> Dobra, drewno i ulepszę sobie ten mieczyk. Będę biła mieczem teraz.
Mm. Złożę cyny.
Drewno.
No dobra, teraz już dużo trzeba. Teraz jeszcze trzeba aż osiem brązu. A dobra, na razie mi na tyle wystarczy. Eee, jest noc? Czy nie wiem? Jaka jest pora? Jest tak
W sumie
Nie no, jest
ciemno.
ja nie wiem.
się, ciemnie się chyba dopiero.
Na, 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 nasiona, rzepy. Dobra, będę wracał chyba już na bazę.
No to możemy iść spać później i jak wstaniemy, to...
Odkryłem kolejny czarny las. Ale w sumie spoko, bo tu dużo cyny jest.
A, no to dobrze.
No, przyda się.
Ej, naprawdę, teraz się tak głodna zrobiłam.
A na co masz ochotę?
O Jezu, ja bym wszystko zjadła teraz.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm.
Ja nie użyję tego słowa.
Jakiego?
<laughs> To, co często pada na streamach, jak <laughs> jesteś głodny albo ja jestem głodny.
A, o tego, nie, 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 nie pomyślałam o tym.
Nie.
Pomyślałam bardziej, nie wiem, o panini z żabki.
Bleh.
Co? Dobre jest. Panini.
Mhm.
A wszystkie pochodnie są już pełne?
Możliwe. Nie wiem, kto to taki.
Co? Spanko?
No, jeszcze nie dacie rady. Ja daleko jestem.
Aha, ty jeszcze nie przyszedłeś, dobra.
No, biegnę w portal, wiesz?
Ale masz te rzepi już, tak?
Tak, tak, właśnie najważniejsze rzecz mam. Mam rzepę, mam cynę.
Trzeba będzie te marchwie jeszcze posadzić znowu.
No to ogarnę, jak tylko wrócę.
Sobie zbiorę te marchewki, ale to możesz posadzić.
A czy zbieranie też się daje tego, wiesz? To może zostawić.
Aha, chciałam sobie już tam schować, wiesz?
A no to dobra, no to wiesz.
Ale mi przychodzą też dodatkowe marchewki jak coś.
Jakiego boosta dostałem. Płynę sobie, no bo nie, p- płynęła mi postać i dostałem kamykiem w dupę od szarzełka i nagle taki przeskok miałem.
Czemu? <laughs> Co ty gadasz?
No.
Śmieszne.
Hmm. Byleby mi żadna zjawa teraz nie goniła. Chcę jak najszybciej do domciu.
A tu była jedna pochodnia pusta u mnie.
O, to dobrze. Strasznie dużo tu szlami skacze.
To musisz szybko iść.
No, tylko wiesz, no kondycji nie mam nieskończonej niestety.
Mhm.
Ty, ale faktycznie ta zbroja z Ashlandów potem, jak masz, że ci się dwadzieścia procent masz jakby mniej zużycia energii, to musi być zajebista.
No, to jest sporo.
No. I chyba szybciej biegasz jeszcze, to też zajebiste. Pam, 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 pam. Jak coś możemy iść spać, jakby ktoś chciał, bo...
Ja to już tylko sobie tu szarzeła zabiję.
Aha, fajnie. Ja, ja, ja zadowolony, że cynę nam niosę, a przecież ja nie mogę przez portal, przez portal przejść.
No nie. O, siemka wilku, co tam?
No nie, może łódką podpłynę z powrotem? Do nas?
W sumie to nie było jakoś daleko, nie?
A był. Dobra, mm, przydałoby mi się chociaż zrobić skrzynku.
O Jezu, czarodziej. Chodź, zalot marcheweczki. Zajebiście, jak wyszedłem z domu o trzeciej, teraz <laughs> wróciłem. Ojej. To nie było cię czternaście godzin w domu. Co ty robiłeś przez ten czas?
A jeszcze mi drewna brakuje.
A gdzieś ty bywał czarnym baranie,
Hmm.
pił mleczko z miseczki mój panie.
Dobra, jak coś cynę zostawiam na tym. W sumie najlepiej płynąć, jakbyśmy mieli jeszcze te da-, dungi zrobione, nie?
Mhm. No.
Tak to płynąć tylko, żeby trzydzieści cyny dostarczyć, to słabo.
Żeby od razu. No.
Czujesz chłód.
O, jakieś dymy mam pod chatką, co buduję.
Hopla. Dobra, można iść spanko.
Praca, treningi, pływanie i pozałatwianie spraw to faktycznie zarobiony masz dzisiaj dzień.
Jak chcemy.
Powiem ci.
Ja śpię.
Już tylko jeszcze odłożę tu. A, też śpiem.
No to jeszcze kwasior.
Już idą, idą. Mam nadzieję, że ta hołota mnie nie dogoni.
A co ty tu sprowadzasz?
<laughs> Migrantów. I chuj.
Mm-hmm.
<laughs> Nie mogę się położyć.
Znowu?
Aha, musisz to dobić.
Mhm.
<laughs> Ojejku.
O, szaman, super.
<laughs> Pomóc ci? A, pomogę.
O, kondycha siada.
Aha, y, wstałem z łóżka i mam ulepszony bieg na czterdziesty pierwszy, nie?
To szybko wstawałeś.
No. Intensywne wstawanie.
Kierownik krzyknął biegiem, biegiem.
Ty, więcej ich tu idzie.
O, nasz, następny przyszedł.
Ty, lol, ale mam siłę.
Jesteś mocarny?
Gdzie ich jeszcze masz? Nie, bo tak waliłem w tego dziadka z łuku i cały czas miał te... E, stuny takie.
No, no, no.
Z każdym hitem.
Właśnie przypomnieliście o Valheim. Wilku, czemu od ciebie nie przychodzą nigdy powiadomienia, jak ty dajesz suba? Dziękuję.
Hmm.
Bo Wilku to chyba nie daje, że jest publiczne.
Faktycznie dziwne. A może?
Że to... Czekajcie, włączę sobie lampę. Bo to chyba tam trzeba dać, że chcesz mieć ym, to opublikowane.